To nie był Stefańczyk, jakiś inny zawodnik, który próbował się tam wedrzeć w pole karne. Teraz Pietrzak 1 na 1 z rywalem. Ten go próbuje tam wymanewrować. Stefańczyk. Mija też znowu Pietrzaka, dośrodkowanie w pole karne Stefańczyka groźnie, wybija piłkę Kamiński przed pole karne, ale jeszcze jest uderzenie Piotrowskiego z dystansu rykoszet! Gol! Dla Wisły Płock i to nie wiem, czy to nie będzie zaliczone jako samobójcze trafienie. Tylko nie wiem, którego z naszych zawodników, czy to był Łukasz Pieroż, nie chcę tutaj oceniać, natomiast strzał był taki, że Dobroliński by sobie z nim poradził, a jeden z naszych obrońców odbił piłkę nad golkiperem. I ta wpada do bramki. Gieksa przegrywa 0-1. 35. Może pokusić się o dośrodkowanie. Piotr Wlazło. Nie, jednak krótko rozegrany ten rzut wolny. Właśnie Wlazło jest przy piłce, teraz dośrodkowuje w pole karne. Wybijamy tę piłkę, ale na 16 metr strzał i z pierwszej piłki uderza zawodnik z Płocka i gramy 2-0. To Damian Piotrowski zdobywa swoją drugą bramkę po tym nieudanym wybiciu. 53. minuta. Wisła Płock, GKS Katowice 2-0.